Ogólnie jestem dzisiaj poddenerwowany, się dowiedziałem bardzo wielu nowych rzeczy. To w ogóle nie ma nic wspólnego z tym, co tam wrzuciłem na story, że no, yy, muszę wiadomo wszystko popotwierdzać i tak dalej.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Ale bardzo dużo się wydarzyło, tyle mogę powiedzieć. <clears throat> Natomiast yy, z takich innych rzeczy, no bo o tych wiadomo, muszę najpierw wszystko potwierdzać i tak dalej. Yy, natomiast jeśli chodzi o, nie wiem czy kojarzycie, jakby do, do tego tematu przejdziemy później. Na ostatnim streamie opowiadałem wam, że Boxdel miał takiego pracownika. W ogóle się okazało, że ten człowiek mi okłamywał ze wszystkim. No totalnie ze Totalnie ze wszystkim. Że aż mnie to zszokowało, nie? Bo akurat ta bujda, którą mi puścił, to mi się wydawała nawet logiczna. Opowiadałem wam o, o tym pracowniku Boxdela, że, on, że ten pracownik Boxdela, e, jak montował pierwszy odcinek Goats, to zaczął rozsyłać do, do kolegów i do znajomych e, zdjęcia. E, w ogóle nic, e, podpisał takie dokumenty, że, że nic nie może w ogóle wychodzić poza Goats i tak dalej, a rozsyłał e, nagie piersi takiej dziewczyny. Fajerwerki. Puszcza fajerwerki dwunastego września. Śmiesznie, trzeba, jak się kole teraz kupuje, kole, to trzeba pokazać dowód, no bo kola ma tam kofeiny. E, no, okazało się, wracając do historii, że, że ten chłopak, to opowiadałem na poprzednim live'ie, ym, że rozsyłał zdjęcie nagich piersi tej dziewczyny po swoich znajomych i później jacyś jego koledzy sprzedawali to na Discordzie, nie? Te zdjęcia. I Boxdel mi powiedział, że ten chłopak się z tą dziewczyną skontaktował. I wam puszczę w ogóle, jak Boxdel mi to mówi.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Um, czekajcie, muszę sobie wejść ten fragment, ale to mnie przez historię. To wam teraz puszczę fragment nagrania i wam dalej opowiem historię.
Ej, kiedy mi dasz tego jebanego screena? Nie wiem, ale się dowiem.
Nie załatwię ci tego, bo Miłosz mi tego nie da, ja nie będę na niego wpływał.
Jakbyś chciał, to byś załatwił.
Ale gadałem z Miłoszem, on nie chce tego zrobić. Musisz sam do niego podać.
A ja nie chcę Miłosza. Ach. <laughs> Nie będę gadał. <laughs>
On specjalnie nawet do Agi Bobek napisał.
Słyszycie? On specjalnie nawet do Agi Bobek napisał.
Tak?
Tak, i powiedziała Aga Bobek, tak, i Aga Bobek powiedziała, nie luz, nie będziesz to.
Przeprosiłeś?
I yy, ja pytam, i przeprosił ją, a i Boxdel mówi, że i Aga Bobek powiedziała nie luz, że, że niby ją przeprosił i ona powiedziała, że luz z tym zdjęciem, nie?
Powiedziała Aga Bobek, tak, i Aga Bobek powiedziała, nie luz, nie będziesz to.
Przeprosiłeś?
A, że Boxdel nawet mówi, że przeprosił. Jeszcze raz to.
On specjalnie nawet do Agi Bobek napisał.
Tak?
Tak, i powiedziała Aga Bobek, tak, i Aga Bobek powiedziała, nie luz, nie będziesz to.
Przeprosiłeś? <laughs>
Żebyś go tym nie szantażował.
Czego nigdy nie szantażowałem.
No wiem, wiem.
No ale to mądrze, że zrobił, był wyprzedzający. Mądrze.
Mówię, ja nie dam się już tak szantażować. <laughs> Ale przecież to szantaż.
Nigdy go nie szantażowałem, liczyłem po prostu, że tam.
No nie. W filmie
No i ym, ten chłopak, Boxdel mi powiedział, że ten chłopak się y, odezwał do tej dziewczyny, przeprosił i tak dalej. I opowiedziałem tą historię na live, bo mi się wydawało to logiczne, nie? Że on na przykład, ten chłopak się bał, że ja jej o tym powiem i po prostu sam zdecydował się przeprosić, że honorowo i tak dalej. Ale ta Aga Bobek do mnie napisała wczoraj i powiedziała, że ona pierwsze słyszy o czymś takim, że to jest w ogóle wymyślone, że, że ten Miłosz nie pisał do niej, nie? I ja tej dziewczynie już powiedziałem, że pomogę jej prawnie i tak dalej, skoro gość to rozsyłał, bo mam nagranie, jak ten gość się przyznaje, że to rozsyłał I są dowody i będziemy pewnie szli w tym kierunku, nie? Ale to jest niesamowite, że Boxdel nawet z tym mi okłamał. To mi się wydawało cholernie logiczne, że oni ją przeprosili, nie? No bo tak należy w ogóle i tak dalej.
Wardęga mnie już wkurza ten dziadlek.
Więc podejrzewam, że teraz są dwie opcje, że albo ona pójdzie na drogę prawną, albo Boxdel oga- ogarnie jej walkę w nowej swojej federacji. Podejrzewam, że ten Miłosz już pewnie i Boxdel weź ogarnij, pomóż mi. Boxdel tam mu mówi, że ogarniemy stary i podejrzewam, że dziewczyna dostanie jakiś kontrakt z nową federacją Boxdela i Ferrariego.